Siema, siema, witam was y, na maratonie. Mówiłem, że będzie maraton z Crossy Roada. Y, od dzisiaj, od tego poniedziałku y, do, do niedzieli i będą codziennie filmy z Crossy Roada i ja mówiłem, że ku- kupimy postacie. No pod tamtym filmem jest sześć łapek w górę, pod tym pierwszym z Crossy Roada, pod drugim jest chyba cztery. Ale tą postać i tak kupujemy. Na początku otwieramy sobie prezencik. I tak jak mówię, kupujemy postać. Proszę bardzo. I mamy... Wow. Czarna owca. Black Sheep. No to mamy nową postać. I tutaj kolejna. No, ona się prezentuje tak. Bardzo ładna. Powiem. No i właśnie tutaj nowa postać. E, jutro też kolejny film z Crossy Roada. I no do niedzieli. I nie wiem, czy byście nie wiem, czy byście chcieli y, ten y, serię nową, ale ale serię, czekajcie, bo teraz będzie reklama. Dobrze. E, czy byście chcieli serię zbudowania miasta? Że będziemy budować miasto. Właśnie, jakbyście chcieli, to możecie dać znać. No. Kurczę. No dobra, ale mamy prezent. No. No tak dropi. I filmy to będą takie na, na pewno powyżej pięciu minut, mi się tak wydaje, że tutaj tak powyżej pięciu minut. Dlatego jakbyście chcieli, to, to mówię, dajcie znać, to będzie taka seria. No, więc myślę, że też taka fajna seria by była. Aj! Za szybko, za szybko, za szybko. Dobra, teraz, bo wiecie, my tutaj sobie pobijamy też rekordy. osiemdziesiąt trzy to jest mój poprzedni, poprzedni rekord i właśnie do osiemdziesięciu trzech może dobijemy, zobaczymy. Może wyrównamy rekord albo... <sighs> albo coś. osiemdziesiąt trzy tak czy siak to jest rekord, który na, w drugim odcinku ten e, pobiliśmy. Znaczy ja pobiłem, a jeszcze ktoś nie widział drugiego odcinku, to zobaczcie. Taki fart był w ogóle, nie? Wielki fart.
Teraz trzeba poczekać na idealny moment, jak będzie pusto. Nie zauważyłem tego auta naprawdę, ale trudno, bo chciałem iść tak sobie ten. Teraz będzie znowu reklama. Reklama się skończyła. Tutaj są często reklamy, ale powiem wam tak, taki myczek. Taki myk i nie będzie reklam. Teraz wam go pokażę, patrzcie. Musicie tutaj sobie zrobić tak i wyłączyć po prostu internet. Nie, wyłączyć internet i, i reklam nie powinno być. Zawsze jak grałem w Evil Nun, to nigdy właśnie nie opłaca się tego kupić. Tylko zawsze sobie wyłączam internet i zawsze sobie wyłączałem i, i wtedy sobie no grałem. I nie było reklam. O, teraz na określony czas możemy zagrać. Tylko smok, pies czy ten kwadracik biały taki. No, to, to podobny do, do białego betonu w Minecrafcie na przykład. Yy. Dobra, niech będzie to. Ale to, to nie, że teraz mamy to na zawsze, tylko... Nie wiem, co to jest. No to ma chyba jakieś czarne oczy. <laughs> Yy, ale tak na jakiś tam czas, chyba na jedną rundkę może. O, coś tam złapaliśmy, nie wiem co. Co tam w ogóle płynęło? Co tam płynęło? Okej, dobra. Uff, o, niezły wynik. Powiem wam tak, niezły wynik. O, jest. I jest, i jest, i jest. No dobrze. Dobra, jest. Okej. Oj. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Okej. Dobra, dobra. Nie! Aj! I teraz możemy to kupić, ale ja nie chcę tego kupić. Bo tutaj za prawdziwe nasze polskie złotóweczki, takie, no więc nie ma żartów. Yy, ile odcinek ma minut? No, sześć minut się zbliża. Nie wiem, co się teraz stało. Chyba za długo czekałem. I znowu reklama. No ja mówiłem, że reklam nie będzie, no to problem teraz polega na tym, że reklama mi się wyświetliła i przez to, że nie mam internetu, to mi się teraz to ładuje. <laughs> Dlatego muszę włączyć ten internet i trudno. Dobra, włączył się i trudno. Może teraz się włączy ta reklama. No. Dobrze, jesteśmy już z powrotem. O! Mamy ten klocuszek dziwny. Odcinek ma sześć i pół minuty, dlatego no tak jak gdzieś odcinki będą, ale się sobie troszkę pogramy w to i no.
Ja myślę, że ta seria... Myślę, że ta seria będzie. Yy, ta seria... No, zrobienie miasta. Yy, nie! Boże, chciałam poczekać i mi się tak palec. No, no ta gra po prostu taka jest. To jest to jedyne utrudnienie w tej grze, że no niestety. No po prostu zapomniałam się i kciuk mi się nacisnął na ekran i, i się kliknęło. Teraz będzie rekord. Jak myślicie? Będzie rekord? No, no zbliżamy się do rekordu, ale jeszcze troszkę nam brakuje do rekordu, ale jesteśmy bardzo blisko. I teraz to zepsuć. Mamy już siedemdziesiąt. A, jest! Jest! Słuchajcie. To może być rekord. Wyrównany rekord i jest rekord. Nowy rekord. Nowy rekord. Na koniec, na koniec odcinka, bo już chciałam powiedzieć, że koniec. No, dziewięćdziesiąt dwa, nieźle. Nowy rekord. No i na tym skończymy sobie na nowym rekordzie. I pamiętajcie, że jest maraton, dlatego codziennie filmy z Crossy Roada, znaczy codziennie od dzisiaj do niedzieli. No i dajcie łapkę w górę. Jak zostawicie pięć łapek w górę, to kupujemy kolejną postać jutro w następnym odcinku. No i trzymajcie się. Cześć.